W dniach ósmego dziewiątego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku w warszawskim hotelu Marriott odbyła się szósta już edycja kongresu What's Going On in Retailing, w czasie którego co roku omawiane są najważniejsze trendy i problemy branży handlowej. W kongresie zorganizowanym przez firmę Informedia, należącą do grupy Bonnier Business Polska, wzięli udział przedstawiciele wiodących sieci handlowych, a także czołowych firm produkcyjnych i dystrybucyjnych. Uczestniczyli w nim także przedstawiciele znanych firm badawczych i konsultingowych.
Biedronka ma cały czas swoją strategię stabilną i od, i od zawsze, niską cenę na najwyższej jakości. Doradziłbym inną sieci, żeby po prostu mieli stabilną strategię przyszłościową wobec klienta. Nie, nie mieć takie dzisiaj coś i, i jutro coś innego. Nie ubrać się nie swoje ubranie, jak powiedziałem podczas naszych panelów, bo klienci się zgubią.
Mi się wydaje, że teraz będzie kilka lat dyskontu, ale supermarkety to będzie, to będzie jednak przyszłość.
Około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent internautów korzysta z zakupów poprzez internet. Jaka jest przyszłość tego handlu? Myślę, że jest dosyć duża, dlatego że te elementy, które są określane jeszcze w tej chwili jako słabości, powolutku uchodzą w cień.
Jeżeli popatrzymy na sprzedaż detaliczną, jak ona wyglądała w roku dwa tysiące dziewiątym, a nawet w pierwszym kwartale dwa tysiące dziesiątego, to widzimy, że Polska trzyma się bardzo dobrze i wygląda bardzo dobrze na tle całej Europy. To jest taka zielona, może nie wyspa, ale zielony obszar, gdzie ten wzrost jest zdrowy, wynikający zarówno ze sprzedaży wolumenu, jak i wzrostu ceny. Więc widać, że Polacy wciąż mają tę siłę nabywczą. Spowolnienie jest niewątpliwie, ale trend jest, powiedziałabym, bardzo optymistyczny.
Ale sklepów ubywa.
Ale sklepów ubywa, to prawda, natomiast ubywa tych małych, które są przestarzałe, z taką staroświecką formułą, niedopasowaną do wymagań klienta.
Ile mamy obecnie sklepów w Polsce?
No to jest ponad sto pięćdziesiąt tysięcy sklepów, czyli wciąż bardzo, bardzo dużo.
Ale na pewno ich liczba jeszcze się skurczy, tak? W najbliższych latach.
Skurczy się, ja nie sądzę, żeby to był dramatyczny spadek, one się po prostu będą zmieniały. Formuła sklepów na pewno będzie się zmieniała.
W czasie trwających przez dwa dni od rana do wieczora prelekcji i dyskusji panelowych poruszonych zostało wiele interesujących i emocjonujących branżę tematów dotyczących perspektyw i kierunków jej rozwoju, skutków spowolnienia gospodarczego, strategii zarządzania markami czy prawnych aspektów współpracy i umów zawieranych między dostawcami a sieciami handlowymi.
Bardzo, bardzo sympatyczna idea, no a przede wszystkim, przede wszystkim tematy i prelegenci, którzy naprawdę znają swoje rzemiosło. Jestem pod dużym wrażeniem tych pierwszych wykładów czy prezentacji. No i z, z, z niepokojem na swój zegarek patrzę, bo oczekuję naprawdę dużej uczty intelektualnej, jeśli chodzi o dalsze spotkania, dalsze prezentacje.
Co się wynosi z takich kongresów?
No przede wszystkim wynosi się wiedzę. Wynosi się wiedzę, pewną refleksję, pokorę i całą masę pomysłów, które można przy odpowiedniej koniunkturze realizować.
Jest to świetne spotkanie ludzi właśnie z branży, kiedy możemy spotkać się i nawet w kuluarach porozmawiać o tym, co każdego boli.
Taki kongres jest potrzebny, dlatego że obszar handlu jest jednym z bardzo poważnych sektorów. Proszę zwrócić też uwagę, że to jest drugi pracodawca po przemyśle, więc bardzo, bardzo ważna kwestia, nawet jeśli chodzi o, o sprawy związane z, z ograniczaniem, niwelowaniem bezrobocia.
Przychodzą tutaj ci, którzy chcą coś powiedzieć i czegoś się dowiedzieć, prawda? I my nie mamy czasu na spotkania towarzyskie. Idea jest naprawdę świetna, pomysł znakomity, realizacja jeszcze lepsza, a owoce będziemy zastanawiać się od dnia pojutrze.